To jest już trzeci film z serii Hello Neighbor 2. Kurde, zapomniałem znowu lampy włączyć. Nie? Znowu by było, że... A, zapomniałem lampy włączyć, to nie wiem. Po co lampa? Przecież po co mi lampa, prawda? Po co mi lampa do filmu, prawda? Przecież po co do mi dobre oświetlenie do kamerki? To coś jest puste, bo mi to spadło, a nie chce mi się ten. Ale dobra, wracając do rzeczy. Siema, witam was w tym pięknym odcinku. Ogólnie to jest już trzeci film z serii Hello Neighbor 2. Mam nadzieję, że taki film wam się spodoba. I w sumie co mam więcej tu powiedzieć, oprócz kontynuuj, więc wchodzimy sobie do domu sąsiada, bardzo możliwe. Mamy nożyczki. O Boże, jakie dawno w to nie grałem. O Boże. Grałem w to 2 tygodnie temu mniej więcej. Dobra, idziemy sobie tutaj. Patrzymy, gdzie jest sąsiad. Nie widzę tu nigdzie sąsiada. Jednego widziałem. Tutaj coś musi być na pewno, bo to jest niemożliwe. Po pierwsze, tu jest safe jakiś. Wydaje mi się, że będzie to możliwe do odblokowania później, w dalszej części gry. W tamtym odcinku w sumie nie pamiętam, czy to było pokazane, czy nie, ale wiem, że ten domek stał chyba na sejfie właśnie. A jak po prostu tutaj położyłem od razu. Wiem o tym, że dobrym pomysłem byłoby chyba rozbicie gdzieś okna, ale jak patrzę, to chyba to jest niemożliwe. Jak on mnie widzi? Gdzie? Gdzie? Halo? Jeszcze taka rzecz jedna, że shieldziaka nie ma ze mną, przez co też teoretycznie zbytnio nie wiem. Nie wiem, co mam dokładnie tutaj robić. Później. Mamy domek. Ała. Ała. Prawie mnie złapał. Tak, on tutaj jest, dobra. To chyba nie jest najlepszy pomysł, żeby tam iść, ale mam już pierwszą rzecz z tego domu na pewno. No co, masz jakiś problem do mnie, że tu stoję? Najlepiej to byłoby się udać tutaj na górę. On nie skuma, co tu się dzieje. Halo, daj mi to. Bierzemy, uciekamy. Tam rozwaliłem deskę. Teraz tutaj też rozwalam deskę. Otwieram drzwi i uciekam. Co tu robił kolejny łom? Ja naprawdę tego nie rozumiem, po co mi kolejny łom, nie? Bo ja mam dosłownie już dwie pary nożyczek i dwie pary łomów. To jeden łom i jedne nożyczki sobie wyrzucę, żeby nie było, że tutaj cokolwiek dziwnego się dzieje. Najgorsze jest to, że to już szkło. Tam są jakieś drzwi.
Tu jest jakaś dziura do tego garażu. Idziemy do garażu. Dlatego nie da się otworzyć. On tu jest. Wiedziałem, że tu jest. To było zbyt ciężkie do nieprzewidzenia, że on tu jest. Ale wiem o tym, że można tędy sobie wejść, pójść sobie tędy. Oraz niezauważenie... Czy to są kolejne nożyczki? Oraz niezauważenie pójść do góry, chciałem powiedzieć, ale jednak nie. Co my tu w ogóle mamy? Bo ja nie wiem, co tu się dzieje w tym domu ogólnie, zbytnio. Tutaj da się jakoś wejść? Nie, mój łom, mój łom. Dawaj mi to. Oby mi nie spadł, nie spadł, dobra. Dobra, to jest jakieś dziwne trochę. Dobra, tędy się nie da wejść. Są jakieś dziwne ryby. O, mam wrażenie, że jest trochę zbagowany. Więc myślę, że zdążę mu uciec. Dobra. Na przykład tak o. Nie, dawaj mi łom. Gdzie on jest? Tu. A! Uciekam! Ciarki mi przychodzą już. Dawaj mi to, otwieraj szybko, uciekaj! Dobra, dałem radę. Coś tutaj musi być. Czy to jest chyba miejsce albo tylko do schowania się, albo coś więcej. No zamknij te drzwi! Uciekaj! Uciekaj! Da się wyjść do samochodu? Nie da się chyba. Dobra, wszedłem na samochód. Jeżeli teoretycznie rzecz biorąc, zrobiłbym takie... A, nie da się. No tak. Dobra, na szczęście chyba nic przy sobie takiego nie miałem. Może nas nie zauważy. Przynajmniej to liczę. Nie, bo on tu musi przyjść. Bo tu są schody, w sensie tam są schody. Tam są jakieś drzwi. A ja łomu nie mam. Super, dostałem się na górę, a nie mam łomu, nie? No bierz ten łom! No to jednak chyba mam inny plan na to. Dokładnie to taki, żeby nie brać tam tego łomu i po prostu wziąć ten. Bo tego raczej mi nie zabierze, bo ten łom jest z innej totalnie miejscówki.
Siema. Uciekam. Dobra, nie widzi nas. Przynajmniej na razie nas nie widzi. Dobra, otwieramy to. I musimy jakoś tędy przejść. Dobra, tutaj na razie nic nie widzę. Mi się wydaje ogólnie, że ten samolocik, co tutaj był, po prostu będzie gdzieś tutaj. W sensie ta osoba. Ta dziecko w zasadzie. Ewidentnie przydałaby mi się tu latarka. To dziecko jest gdzieś tutaj. Pyk. Idziemy sobie tędy. Idziemy sobie też tędy. Może coś znajdziemy na jego domu po prostu. Ale to może, nie jestem dokładnie też pewny. A co tutaj jest? A, dobra, myślałem, że to jest jakiś włas ogólnie. Ale dobra. Tu jest komin. Co jest z tym kominem na pewno trzeba będzie zrobić? O, a co my tutaj mamy w ogóle? To jest jakiś wąż. To potrzeba do tego łomu może... Nie, czegoś tu brak... Oha! Brakuje tu tego jednego. Pytanie, do czego do końca to jest, ale ja bym... O! Da się tu wejść. Dobra, tam jest to dziecko, które musimy uratować. Jak dobrze to rozumiem. Nie wiem totalnie, jak tam dojść, bo tam jest piwnica ogólnie. A nie wiem, jak do tej piwnicy się dostać. Ale wiem o tym, że musimy sobie wrócić. Na pewno stąd. Zeskocz z tej drabiny, no. Dzięki. Jeżeli ten spanę, to się nic mi nie stanie. Tutaj trochę bardziej to może widać. Ale tutaj jest ta osoba zamknięta. Gdzie to dokładnie jest? To mi ciężko dosyć określić. Ale wydaje mi się, że... No dawaj szybciej. Dobra. No nie, nie chcę wchodzić. Dobra. Wydaje mi się ogólnie, że ta osoba jest gdzieś... No gdzieś jest. Jest bardziej po tamtej stronie, ale od tej strony są drzwi, co oznacza, że będziemy musieli tutaj po prostu od tej strony chyba wejść.
No właśnie. Tutaj mamy takie coś. Tu jest kwiatek. Czy co to tam jest? O, właśnie. Tutaj. Okej, czyli to będzie tutaj. Tutaj będziemy musieli jakoś się do tego dostać. Musimy znaleźć głowę. Klucz. Potrzebujemy klucza. Gdzie może być ogólnie klucz schowany, tego nie wiem. Ale wiem, że da się jakoś dostać tędy. Tam jest sąsiad, może nas nie zauważy. Przynajmniej to liczę. Znowu, po raz kolejny w sumie. Jestem ciekaw też, którędy będzie szedł. Widzi nas czy nie? A, widział nas. Musimy znaleźć głowę lub coś w tym rodzaju. Nie wiem totalnie, gdzie to może być. Wiem, że to jest jakiś włas, co może nam coś odsłonić. Tam jest domek. Dobra, już wiem, gdzie mamy domek kolejny. Zresztą. To tak, musimy zebrać łom. Później, żeby się nie męczyć z tymi łomami wszystkimi i tak dalej. On jest tutaj. Nie to zbiłem, no nie! Nie to zbiłem! No i teraz nie wiem, gdzie jest ten łom. No i gdzie ten łom? Gdzie ten łom? Tutaj. Dawaj mi to. No niestety nie zdążyłem tego zrobić, ale wydaje mi się, że będziemy w stanie to zrobić zaraz, ponieważ po prostu wiem, gdzie już ten domek jest. Gdzie on jest w ogóle? Tego nie wiem. A on tutaj jest, dobra. Dobra, bierzemy to. Uciekamy. I kładziemy. To jest otwarte. Do czego teraz ten klucz może być? Dobra, tutaj. Dobra, tutaj mamy coś niebieskiego, coś bardzo dziwnego i niebieskiego. To jest jakaś lampa. Okej, ta lampa powinna być chyba tutaj. Dobra. Teraz możemy rozciąć to, otworzyć te drzwi oraz jesteśmy już tutaj. Bardzo dużo zrobiłem w tym momencie. Tak na oko patrząc. Przydałoby się przejście tutaj na pewno. Jakieś zorganizować. Ale dobra, tutaj może też da się przejść jakoś.
I do czego tam będzie służyć w ogóle? Do czego tu potrzebujemy przejścia? Tu mamy klucz, dobra. Do czego to może być klucz teraz? Dobra, możemy na pewno rozwalić tutaj te drzwi. Nie wiem, czy to jest na pewno dobry pomysł, ale wiem o tym, że możemy to zrobić. On będzie miał tu niestety do nas przejść. Jeżeli to się da tak, to się zamknie. Nice. Jak on tu przejdzie, to będzie masakra. Dlatego wolałbym, żeby tutaj nie szedł. Widział mnie, ale nie przyszedł. Do czego to może być klucz? Nie wiem. Trzeba sprawdzić wszystkie drzwi. Wszystkie. Nie. Tak. Gdzie jest tu szafa? Jest tu szafa? Nie ma szafy. Nie ma szafy. Gdzie jest szafa? Nie ma szafy! To może być problem. Ale wiem, że ten da się przejść. Tylko potrzebujemy czegoś, jakiegoś ciężarka. I z jakiego powodu tu nie ma szafy? Nie wiem. Jest jakiś samochodzik, tu musi być jakiś obraz. O! Nice. O kurde. Mega ciekawe. I czemu ja się budzę tutaj? Mamy pójść do tego domu, do tego typa. Tylko gdzie jest ten dom? Nie wiem totalnie, gdzie jest ten dom. W ogóle co ja mam? Nie mam tego klucza, bo użyłem, no to. Ten dom. Gdzie jest ten dom? Tu jest taki niebieski domek. Niebieski domek. To jest tamten dom. No dobra. Nie zapowiada się zbyt fajnie, bo tam to jest tamten dom niestety. A może stety? Nie wiem, ciężko mi to stwierdzić. Ale wiem, że musimy iść do tego domu. Albo na teren tego domu. Coś w tym stylu. Okej, dobra, tutaj wszystko słychać. Brakuje jednego poroża, roża, czy co to tam jest? Czy nie, znaczy to jest kolejny łom, czy mi się tylko wydaje, nie? A, jak dobrze rozumiem, stąd musimy wziąć głowę tego typa. Co to dało? Ten dzik się patrzy w dół, to tak jakby miał nam powiedzieć, że musimy zejść na dół.
Tu jest niedźwiedź. O kurde. Ciekawe to było. Ciekawa muzyka na pewno. Mamy jakąś dźwigienkę. O, bo mi telefon dzwonił w ogóle, nie zauważyłem. Nie wiem, o co tutaj chodzi. Tu mamy dzika. A w zasadzie kolejnego dzika, który pokazuje nam, że mamy zejść jeszcze niżej chyba. Przynajmniej dobrze to rozumiem. To jest kolejna czerwona rzecz. Czy da się zejść niżej? Tego nie wiem. I wiem o tym, że muszę cały czas tam pilnować, bo może on tu w każdej chwili przyjść. Zwłaszcza kiedy co chwilę słyszę drzwi. Dalej nie wiem dlaczego. Co jest z tymi drzwiami nie tak? Okej. O to chodziło. To tak mniej więcej. Dobra, mamy jeden odłamek. Ta tablica chyba, jak dobrze wiem, jest na górze. Ale także wiem o tym, że tutaj trzeba będzie wskoczyć. Co to otwiera, to nie wiem. No coś to musi na pewno robić. Może to coś jeszcze wyżej. Coś, do czego jeszcze nie dotarliśmy, coś, do czego jeszcze nie mieliśmy szansy dotrzeć. Znaczy to na pewno, ale nie wiem do końca, o co tu chodzi. Wiem, że coś się otworzyło najprawdopodobniej. Mamy łopatę! Do czego ta łopata może nam się przydać? Tego nie wiem. Ale wiem, że ją mamy. I nie wiem, jak stąd dalej wyjść. Dobra, jesteśmy tutaj. Aha, dobra, on ma strzelbę. Nieważne. Tego bym się nie spodziewał, że chłop ma strzelbę. Ale dobra, mamy tutaj kolejny domek. Nie, to raczej nie tak, czy tak? 0, 1. Ale czy coś się tu zmieniło? Nie wiem. A, poczekajcie, czy ja straciłem właśnie swoją łopatę? Tak, straciłem łopatę. Żeby dotrzeć do tej łopaty, muszę jeszcze raz to wszystko przejść. Spadłem. Dobra, może nas nie zauważył. A może nas zauważył. Ciężko to stwierdzić. Dalej totalnie nie wiem, o co chodzi z tymi dzikami. No to jednak nas zauważył.
Dobrze, że nie wiem chyba swojej strzelby. Właśnie, tam coś jest, jakaś skrzynka elektryczna. Może w tej skrzynce coś może jest, a dokładnie to po prostu będziemy mogli wyłączyć prąd. No, nie będziemy mogli. Nie, nie da się. Dobra, idziemy sobie tutaj na górę. Nie wiem do końca, co tutaj mam zrobić, oprócz znalezienia tych oto poszlak. Czy co to tam jest? Byku, zostaw mnie proszę. To jesteś jakiś dziwny. Proszę mnie tu nie straszyć, bo tak lubię. Byku, ty jesteś tylko pierdolnięty, ja nic do ciebie nie mam. Nie no, ten chłop strzelbę se... A, nice. Dosłownie chłop wyciąga strzelbę z tylnej kieszeni. Spodni, jeansów. To jest jakaś książka i nożyczki. Do czego mi kolejne nożyczki? Ktoś mi powie. Chodzi mi o tego. Może... Nie no, nie wierzę po prostu w tego typa, no. Ha, jak wiedźma w Minecrafcie, nie? Może mnie ostatnio zestrzeli? Może. Mam nożyczki. Mam łom. Kolejny łom i kolejne nożyczki. Aha, bo to tutaj trzeba przynieść. Te poroże. Co to jest? A to do jego pokoju. O co tu kaman? Co tu kaman? Jedno i to samo, ale... No nie wiem, ten chłop mnie widzi, no. Właśnie, bo tu jest poduszka, w której mogę coś wyciąć. To jest klucz? Do czego klucz? Jak tu nie ma nigdzie nic z kluczem? Chyba że jestem ślepy. Dobra, już wiem, dlaczego to jest klucz. Dobra, to jest fragment. Jeden z fragmentów. W zasadzie jeszcze czegoś, czego nie mamy do końca zrobionego. A to będzie tutaj, to jest ósemka. Potrzebujemy jeszcze szóstki. Szóstka będzie gdzieś tu lub tu. Wiem, że jest łom. Łom był potrzebny do tego. Potrzebujemy jeszcze na pewno tego, poroża jednego. Nie no, ten chłop jest jakiś dziwny, on jakieś dziwne mamroczenia robi. Chłop jest opętany. On jest, widzowie, opętany jakiś. Opętali go. Ja nie wiem, dobra, szybę mu rozbijasz. Może się nie wkurzy. I drugą szybę mu rozbiję. A niech ma. Jak dobrze rozumiem. O ile w ogóle to rozumiem.
Muszę coś zrobić z łopatą. Pewnie wykopać coś w ogródku, albo... Co ja mam zrobić z łopatą? Z łopatą jeszcze nic nie zrobiłem. Najpierw muszę chwilowo zdobyć. Ale dobra. Tak, mamy łopatę. I co ja mogę z tym zrobić, nie? Łopatą najczęściej robi się dziwne rzeczy. Od latających kartonów po jakieś dziwne rzeczy. Wiem o tym, że te dziki mi trochę pomagają. Tylko szkoda, że dalej nie wiem, co mam zrobić. Jestem osobą, która nie jest w stanie sama tego zauważyć, tylko potrzebuje pomocy w tym momencie. A że pomocy nie otrzymam, bo nawet Shieldziek tego chyba w tym momencie tego nadal nie przeszedł do tego momentu, jak dobrze wiem, to mamy problem. To jest kaczka. Kolejna kaczka! Boże, ja będę za kaczką! Uciekam. Kaczką to zaraz ja będę dla niego. Nie wiem, do czego dokładnie jest ten dzik. Bo wskazuje jeszcze niżej. Co by oznaczało, że gdzieś coś tutaj jest i trzeba to wykopać łopatą. No to mogę niby zebrać, ale... To chyba nic mi nie da. Rzuciłem sobie to tutaj. Coś, co może da się wykopać. No i z czego do mnie strzelasz, no? Dobra, nie wiem, czy to jest jego teren, czy co. Jeszcze. Wiem, że... O! Fajnie, wykopałem safe. Szkoda, że tylko nie za numerków. A skąd te numerki mogę wziąć? Nie wiem. A, pewnie z mapy mogę wziąć, właśnie. To będzie... Właśnie, jeżeli mogę numerki wziąć z mapy, to ten typ oczywiście do mnie strzela. Nie wiem, z jakiego powodu do mnie strzelasz, byku, po co ci to? I można niby zgadywać hasło. Mamy w sumie bardzo małe prawdopodobieństwo, że zgadniemy, ale jednak jakiś jest. To będzie 0, 1, 8, 6. 0, 1, 8. Czekajcie, wezmę coś innego do ręki. A właśnie jeszcze jedna rzecz bardzo ważna do tego w sumie, bo tam były kolory pinesek, a kolory pinesek też się liczą. Dlatego teraz musimy to sprawdzić koniecznie.
Czyli fiolet. No nie wytrzymam zaraz. Chłop znowu zacznie do mnie strzelać zaraz. Dobra, wiem, że 1 to jest białe, a fioletowy to jest 0. Fioletowy to jest 0, a to będzie 1. O Boże, jak to powoli idzie. I teraz tak. Było jeszcze, co mieliśmy jeszcze? Możemy to oczywiście zgadywać, a możemy po prostu sobie dalej iść. Niebieski to było 8. 8, 0, 1 i będzie 6. Tutaj może 0, 1, 2, 3, 4. O! Mamy hasło. Mamy hasło. Do czego to może być klucz? Tego totalnie nie wiem. Do czego to może być klucz? Nie wiem, czy to może być w tym domu, czy nie. Ciężko mi to stwierdzić. Ale wiem o tym, że możemy pójść do naszej bazy. Że tak powiem. Schodzimy tak o. Później tak o jakoś. Dobra, przeżyłem. Ważne, że to się stało. Teraz możemy sobie pójść do naszej bazy. Odnieść tam może łopatę, jeszcze zobaczymy to dokładnie. I wtedy tam na kamerach bardzo możliwe, że będziemy mieli ten dom, do którego musimy pójść. Wajron, Crops, Nibar. Nebybar. Aha, czyli dalej tam bardzo możliwe, że dalej tam musimy być. Ale do czego to może być klucz? Tego nie wiem. I wiem, że nie musimy nosić tych nożyczek i łomu. Ale ja to będę nosić, dlatego że to jest innej miejscówki i teraz nie mogę mi tego zabrać. Tam jest też ta łopata. Dobra. Ale do czego ten klucz może być? To jest dosyć ważne pytanie, bo totalnie nie wiem. To może być równie dobrze do tamtego pewnego domu. Ale też nie jestem do tamtego pewnego domu, tam gdzie jest sąsiad. Ale nie jestem w stanie tego stwierdzić. O. No właśnie, tutaj musieliśmy pójść. Czyli teoretycznie tak, jak mi się właśnie wydawało. <sighs> Tak, tutaj mamy te wszystkie domki już postawione. Co tu się właściwie stało? Czemu to wszystko jest do góry nogami? Ale wiem o tym, że ten klucz użyjemy już bardzo możliwe, że w kolejnym filmie. A jeżeli nie użyjemy tego klucza w kolejnym filmie, to po prostu użyjemy...
Go teraz. Wejdziemy do tego pomieszczenia i popatrzymy się tam. Żegnam i widzimy się już w kolejnym filmie na moim kanale, w którym dalej będziemy przechodzić ten dom. Mam nadzieję, że tutaj jeszcze dużo do roboty zostało, bo nie chcę robić tak, że po prostu kolejny odcinek będzie trwać 10 minut. Więc co? Siema i widzimy się w kolejnym filmie.
Menela.